10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wielkie brawa dla pierwszego klienta Elektromarketu Media Expert. Szanowni Państwo, zapraszamy Was do środka. Jeszcze, jeszcze, moi drodzy, bijcie brawa, przywitajmy tych klientów, bardzo proszę, przywitajmy ich bardzo serdecznie. Podziękujmy za to, że przyszli tutaj do Elektromarketu Media Expert. Jeszcze, jeszcze sekundę, jeszcze sekundę, powitajmy tych klientów. Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w Elektromarkecie Media Expert. Państwu dziękuję, możecie powrócić na stanowiska pracy, natomiast klientów witam serdecznie w Elektromarkecie Media Expert, gdzie już rozpoczęliśmy świętowanie i zatrzymamy się dopiero o godzinie 19. Witamy Państwa serdecznie w najtańszym punkcie Elektromarketu Media Expert na mapie Polski.